Susze, powodzie, rozregulowanie pór roku, a nawet pożary. To skutki zmian klimatu, które już w tej chwili odczuwamy, a może być jeszcze gorzej. Co musimy zrobić, żeby się uratować? Po pierwsze, natychmiast odejść od spalania paliw kopalnych, ale też zacząć dbać o ekosystemy naturalne, o lasy i bagna. Ale co to właściwie są bagna i gdzie ich szukać? Jesteśmy na bagnie, ale to jest bagno tylko z nazwy, bo żeby było prawdziwe bagno, potrzeba trzech elementów. Wody, torfu i roślin torfotwórczych. Ale tu nie ma wody, nie ma te- też torfu.
Nie ma torfu. Zamiast torfu jest murz. A czym jest murz? Murz to zdegradowany torf. Powstaje wtedy, kiedy opada poziom wód gruntowych i do torfu dostaje się tlen oraz organizmy tlenowe, które ten torf rozkładają. W wyniku działania tych organizmów do atmosfery wydziela się ogromna ilość dwutlenku węgla.
Tak ogromna, że kiedy osuszymy bagno wielkości boiska do piłki nożnej, do atmosfery dostaje się tyle dwutlenku węgla, ile byśmy wyemitowali, okrążając Ziemię samochodem osobowym. Trzy razy.
Murz jest zupełnie inny niż torf. Jest lekki, jego struktura przypomina kuleczki styropianu. Kiedy spadnie deszcz, woda przesiąka przez murz. Nie da się zatrzymać wody w murszu.
Większość bagien w Polsce została osuszona pod pola uprawne albo łąki. Osuszaliśmy je, kopiąc takie jak ten rowy melioracyjne, którymi kropla wody bardzo szybko spływała do najbliższej rzeki, a rzekami do morza. Dlatego nie było jej w krajobrazie i mieliśmy suszę. Jeżeli chcemy krople wody zatrzymać, musimy budować na rowach zastawki, takie jak ta, albo pozwolić pracować bobrom.
Bobry świetnie retencjonują wodę. Budują na rowach tamy, takie jak ta, które zatrzymują wodę o wiele lepiej niż zastawki. Ochrona bobrów w Polsce to nasz spektakularny sukces. Jeszcze sto lat temu te zwierzęta były na skraju wymarcia. Teraz ich populacja przekracza sto tysięcy osobników. Jesteśmy na torfowisku zdegradowanym. Mamy odpowiednie rośliny, z których tworzy się torf. Mamy turzycę, Wełniankę oraz mchy, torfowce.
Ale nie ma wody, przez co nie może być aktywnego procesu torfotwórczego, a torf utlenia się i emituje dwutlenek węgla. Opada nawet centymetr rocznie.
Bagna, które aktywnie akumulują torf, do prawidłowego funkcjonowania potrzebują wody. Są jak gąbki, wchłaniają wodę, gdy jest jej dużo i powoli oddają w czasie suszy. W ten sposób regulują lokalny mikroklimat.
Wreszcie znaleźliśmy dobre bagno. Mamy wodę, torf i rośliny torfotwórcze.
Mamy rośliny torfotwórcze i jedną z tych roślin jest torfowiec. Torfowiec jest wyjątkową rośliną, ponieważ cały czas rośnie na szczycie, do góry, ale jednocześnie jego dolna część cały czas obumiera. I właśnie w ten sposób odkłada się torf. Kiedy na dobrym torfowisku, tak jak to nasze, jest duży poziom wody i panują warunki beztlenowe, ta końcówka torfowca nie rozkłada się, tylko odkłada się właśnie w postaci takiego torfu. Pamiętacie, jak wyglądał mursz? Wyglądał zupełnie inaczej. A tak wygląda przed zdegradowaniem.
Torfowiska zajmują trzy procent powierzchni Ziemi, a magazynują dwa razy więcej węgla niż lasy. Rośliny w procesie fotosyntezy akumulują dwutlenek węgla z atmosfery w swoich tkankach. Dzięki wysokiemu poziomowi wody gruntowej ich martwe tkanki tworzą torf. Węgiel zostaje zmagazynowany w torfowisku na wiele lat. W dłuższej skali czasowej torfowiska działają na klimat ochładzająco.